Tył sklejek, ciąg pieszo-rowerowy wybudowany po to, żeby oddzielić tych sąsiadów od osiedla Dojlidy.
Koszt tego przekształcenia to w największym stopniu była opłata za notariusza, nie?
Halo, halo?
Nie, nie, nie.
Halo, halo?
U mnie, u mnie, u mnie to
Nie działa.
Muszę bliżej podejść.
Halo, halo. Nie działa.
Włączyć może znowu mikrofon.
Jest, nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
Było przez chwilę.
Było. Jest. O, jest. O. Rozwiązuję
Zgromadzenie.
Wycieczkę.
Dziękujemy bardzo za
Dziękujemy za udział, za wytrzymałość.
wytrzymałość,
Mamy nadzieję, że nie przynudzaliśmy za bardzo. Zapraszamy na Facebooka Dojlickiego i na stronę Dojlidy.
I będziemy informować o posiedzeniu Komisji Gospodarowania w Szkole Rolniczej, które będzie poświęcona temu tematowi i będziemy tam jeszcze dyskutować.
To był Maciek Rowiński-Jabłokow, twórca, twórca Ręce Precz od Dojlid i, i ja, który piszę w jednej z lokalnych gazet i robię taki projekt, który się nazywa Osiedlownik.
I Andrzej Kłopotowski.
Dziękujemy Wam serdecznie za wytrwałość, za to, że chcieliście przyjść na Dojlidy. No i co, walka trwa.
Co, do, do, nas, do następnego razu.
Ja teraz też powiem przez mikrofon.
Proszę.
Ja też chciałam panom szczególnie podziękować jeszcze raz y, za chęć, za y, wytrwałość, ale proszę Państwa, to jest Zorganizowanie po pierwsze, ale to czas, tak?
E, ja bym może pochodził przy tym, żeby wyodrębnić się na wspólnotę, tylko że ja mieszkam w wieżowcu i on nie jest docieplony.
Wspaniała wiedza, którą my wszyscy sobie pogłębiliśmy. I tak jak mówię, więcej takich spotkań i więcej nas. I będzie, myślę, małymi kroczkami i może damy radę, nie?
To znaczy, no, on kiedyś był docieplony, był obity blachą, tylko co tam pod tą blachą zostało, to nie.
Dziękuję Państwu bardzo i ja chciałam powiedzieć, że e, mieszkam po drugiej stronie e, ekranów, na, od Ciołkowskiego, od Podkrzywej tutaj.
E, natomiast spółdzielnia na, na moim osiedlu dociepliła jeden wieżowiec i to było chyba już trzy czy cztery lata
I na tej części miejskiej,
Od...
temu i od tamtej pory się nic nie dzieje, skoro piętrowe są
parafia, parafia Dojlidy Miejskie.
Tak, tak, tak.
docieplone wszystko, nie?
E, jestem do Państwa do dyspozycji.
No bo mówią, że koszt docieplenia jednego wieżowca przekracza roczny fundusz remontowy całego osiedla.
E, zapraszam do współpracy. Katarzyna Ancipiuk, tlen małpa kropka p l. Jako radna miasta Białegostoku.
Nie wiem, nie wiem, ale
Zawsze możecie Państwo do mnie napisać. Jeżeli trzeba, komuś dam też numer telefonu i służę pomocą, a ja jestem całym sercem z Państwem.
natomiast no to ja mam pewne,
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
może nie małe doświadczenie zarządzania. Na głowę nie choruję, to jest
O, i teraz wychodzą historie pozawycieczkowe. Pani mówi, że Maciek ma smykałkę swojego taty, bo razem pracowała pani z tatą, także rozchodzimy się w razie czego tam kiedyś była karczma, teraz jest coś innego, jest browar, także
Bar i bar jest też przecież.
rozchodzimy się w podgrupach. Dziękujemy, dziękujemy jeszcze raz serdecznie i do zobaczenia gdzieś przy kolejnych dojlickich okazjach albo jakichś innych.
Ale może jeszcze ustalmy, że jakieś spotkania wszystkie to co ręce precz od Dojlid, tak żebyśmy wiedzieli gdzie.
Tak, wszystkie, wszystkie spotkania są jako ręce precz od Dojlid, są wrzucane na Facebooka, plus dodatkowo Maciek zajmuje się mailingiem, także rozsyła do Państwa radnych te informacje, żebyście też na bieżąco wiedzieli, jak wygląda kwestia tutaj dalej naszych pomysłów, naszych spotkań i dyskusji.
Ja proponuję może jeszcze w sklepach informacje zostawiać.
Wymiany pism z panem
W P S S-ach, tak tutaj.
A, a
Także
Do widzenia.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Nie.
Dziękujemy.
No tak, no. Tak to jest.
Dziękuję.
Żebym kandydował, żebym to raz na Wrocława zrobić, to raz na Wrocław zrobić.